Zadanie 51. Naszkicuj wykres funkcji f od x równa się logarytm o podstawie 3 z 3x plus 3, dla jakich argumentów funkcja przyjmuje wartości mniejsze od 2. Czyli potem chcemy ustalić f od x mniejsze od 2. Ok, ja bym najpierw trochę przekształcił ten wzór, bo zauważmy, że to jest logarytm o podstawie 3 z 3 razy x plus 1. To możemy teraz rozbić na logarytm o podstawie 3 z 3 plus logarytm o podstawie 3 z x plus 1. I to możemy zapisać jako 1 plus logarytm o podstawie 3 z x plus 1. I teraz można to bardzo łatwo narysować, mianowicie można wziąć funkcję logarytm o podstawie 3 z x i następnie przesunąć ją o wektor minus 1, 1, czyli 1 w lewo i 1 w górę i dostaniemy f od x. I tak też zrobimy. Tutaj dziedzina od razu sobie, jakby początkowa dziedzina to będzie od 0 do nieskończoności, bo to, co logarytmujemy, musi być dodatnie. No i widzimy też od razu, że w takim razie ta dziedzina przesunie się od minus 1 do nieskończoności, czyli że df będzie równe od minus 1 do nieskończoności. Co jakbyśmy sobie stąd policzyli, że to ma być większe od zera, to wyszłoby nam dokładnie tak samo. No dobra, więc teraz zrobimy ten wykres na dwa rysunki. Najpierw logarytm o podstawie 3 z x. Funkcja logarytmiczna, czyli w jedynce osiąga wartość 0. Logarytm o dowolnej podstawie z jedynki to jest 0. Potem, właśnie, jak to tutaj sobie z tym radzić, bo niektórzy czasem mają problemy. Więc można zrobić tabelkę i na przykład no, problem w tym, że jak weźmiemy jakiegoś dowolnego x, no to często dostaniemy coś, co nie bardzo będzie się chciało policzyć. Więc zamiast tego ja tutaj przy funkcjach logarytmicznych do tabelki wstawiam y. Na przykład dla y y0 będzie osiągany dla x równego 1. Y równy 1, czyli kiedy logarytm o podstawie 3 z x jest równy 1. No to wtedy, kiedy x jest równy 3 do pierwszej, czyli po prostu 3. Czyli dla x równego 3 mamy wartość 1. Kiedy będziemy mieć dwójkę? No dla x równego 3 do drugiej, czyli 9. Czyli potem w dziewiątce będziemy mieć dwójkę.
Ale trójkę byśmy mieli w 27, to tak trochę daleko. Możemy jeszcze o minus 1 w 3 do minus pierwszej, czyli w 1 trzeciej. Czyli dla 1 trzeciej mamy minus 1, dla 1 dziewiątej minus 2 i tak dalej. No i funkcje logarytmiczne też mają to do siebie, że one się tak przyklejają do osi o x, do jej tutaj dolnej półosi o y. No, chyba że podstawa jest mniejsza od 1, to wtedy do górnej półosi o y się przyklejają. No i mniej więcej tak to będzie wyglądać. I teraz my chcieliśmy to przesunąć o 1 w lewo i o 1 w górę. No to tak, czyli ten punkt o 1 w lewo i o 1 w górę loaduję tutaj. Ten wyloaduję tutaj, ten wyloaduję tutaj, tu wyloaduję tutaj, to wyloaduję tutaj i w ogóle jakby asymptota wyloaduję w tej linii. No i nasz wykres, nasze tutaj bodajże f od x to miało być, będzie mniej więcej wyglądać w taki sposób. No i to jest f od x. No i co? Chcieliśmy naszkicować ten wykres i dla jakich argumentów przyjmuje wartości mniejsze od 2? No to teraz to tutaj doskonale widać. Możemy sobie narysować y równa się 2. No i kiedy nasz wykres funkcji jest poniżej? Więc dla oryginalnej byłby poniżej dla x-ów mniejszych od 9 i dodatnich. Natomiast tutaj, no to jest istotne przesunięcie. Tutaj o nasze f od x będzie miało być mniejsze od 2. Wtedy i tylko wtedy, gdy x należy od minus 1 aż do tego miejsca, czyli do dwójki. Czyli od minus 1 otwartej do dwójki też otwartej, bo ma być mniejsza. Więc to jest tutaj rozwiązanie.
Dziękuję za oglądanie moich filmów. Jeśli się podobało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału i zapraszam również do oglądania pozostałych filmów.